Magazyn sportowy.
Arkadiusz Błaszczyk, dzień dobry. Słuchacie Państwo Radia Dla Ciebie. To magazyn sportowy, który jak co piątek mam przyjemność poprowadzić z naszym stałym ekspertem Tomaszem Sokołowskim. Kłaniam się, Tomku.
Witam Ciebie, Arku. Dzień dobry Państwu.
Dzisiejsza audycja w całości poświęcona powrotowi piłkarskiej Ekstraklasy. Niedługo musieliśmy czekać, bo nieco ponad miesiąc. Już pierwszego dnia powinno być ciekawie. 15. kolejkę zainauguruje dzisiejsze spotkanie Zagłębia Lubin z Wisłą Płock. To o godzinie 18, a również dziś Raków Częstochowa podejmie Pogoń Szczecin i Tomek, na to spotkanie przede wszystkim zacieramy ręce, bo mierzą się dwie ekipy, które gonią prowadzącą Legię Warszawa. Legia 29 punktów, Raków i Pogoń po 28. Masz tutaj swojego faworyta? Pytam, bo po takiej przerwie zawsze to jest mała czy większa niewiadoma.
<laughs> Duża, można powiedzieć, wiadomo, ale patrząc jak Ekstraklasa startowała i troszeczkę w pamięci mam spotkanie Rakowa z Legią i tu Raków jako zaimponował mi na początek, grając w dziesiątkę. Oczywiście te spotkanie w końcówce przegrał i wtedy no Pekhart był takim tym właśnie katem tego Rakowa i zostało mi to w pamięci, że dobre przygotowania trenera Papszuna i całego sztabu tutaj w Rakowie no zwiastują to, że Raków może ponownie dobrze zacząć, ale patrzymy na Pogoń. 4 ostatnie spotkania, czyli ta runda jesienna była w wykonaniu Pogoni szaleńcza, czyli Pogoń w nazwie ma, że goniła, goniła i te spotkanie może dużo, dużo zmienić w tabeli dla układów, tak?
Sporo nam to spotkanie, właściwie jego wynik powie. Do tego meczu jeszcze wrócimy, a zanim będziemy kontynuować, to przypomnę, że nasz magazyn można jak co piątek również oglądać na stronach rdc.pl, tvpsport.pl oraz na Facebooku TVP Sport. Tam właśnie śmiało możecie zadawać pytania do naszych dzisiejszych gości. Z pierwszym mamy już połączenie przy telefonie Ivica Vrdoljak, były kapitan Legii Warszawa, dziś menedżer piłkarski. Dzień dobry, cześć Ivica, jesteśmy już na antenie.
Witam gorąco.
Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, cześć.
Kłaniamy się. Ivica Vrdoljak, który na co dzień mieszka w Zagrzebiu, tak?
Tak, akurat ta sytuacja teraz troszeczkę zrobiła tak, że nie było mnie teraz ostatnich parę miesięcy w Polsce. Byłem ostatnio chyba w październiku.
Tak, właśnie chciałem zapytać też a propos miejsca, w którym mieszkasz, czy u ciebie wszystko dobrze, bo właściwie cały świat był pod wrażeniem tych obrazków z końca ubiegłego roku pokazujące skutki tego ogromnego trzęsienia ziemi, które nawiedziło Chorwację. Powiedz, czy wy w jakiś sposób to odczuliście?
Nie odczuliśmy bardzo, bardzo, bo ja szczególnie mieszkam na 9. piętrze. Troszeczkę mi nawet i ucierpiło mieszkanie, ale w ogóle głupie, żeby ja narzekał, bo to, co się stało 50 kilometrów od Zagrzebia, ludzie naprawdę zostały bez domu, nie, bez przyszłości. Nie powiem bez przyszłości, ale zupełnie im się i zmieniło życie. Znaczy, także naprawdę głupo by było mówić, że to ja miałem jakieś większe szkody, ale naprawdę takie uczucie, które by, nie wiem, wolał, że nie powtórzyć.
Czyli epicentrum było w miarę daleko, ale u was też to było bardzo mocno, bardzo mocno czuć, tak?
Tak, to teraz 29 grudnia było troszeczkę dalej, 50 km od Zagrzebia, znaczy Petrinja i Sisak, ale tam w marcu zeszłego roku właśnie epicentrum był w samym Zagrzebiu, tylko że bardziej na wschodzie, ja mieszkam na zachodzie Zagrzebia, także tamten 9 miesięcy temu nie odczuwałem aż tak bardzo jak ten, ja bardziej czułem ten drugi teraz.
To cieszymy się, że wszystko u ciebie dobrze i u twojej rodziny. Ivica, tak przechodząc właściwie do głównego tematu naszej rozmowy, pytamy też ciebie jako menedżera piłkarskiego. Powiedz, w jakich trudnych warunkach teraz pracujesz, bo przede wszystkim pandemia, duże obostrzenia, trudności w podróżowaniu, delikatnie mówiąc, jeśli ktoś jest menedżerem piłkarskim, to sytuacja niełatwa.
Nie lata tylko dla nas, tak, dla wszystkich jest troszeczkę się zmieniło, priorytety są troszeczkę inne, trzeba się przyzwyczaić i pracować dalej i mieć nadzieję, że jak najszybciej wróci normalnie życie. Nie, troszeczkę potrwa, żeby to wszystko wróciło do normy, jak kiedyś było, ale mówię, wszyscy musimy się przyzwyczaić do tego i nie trzeba naprawdę narzekać, trzeba patrzeć do przodu.
Tak, jeśli chodzi o naszą polską ligę, to przynajmniej na razie to jedno z takich najnudniejszych okienek transferowych. Też pewnie śledzisz je dość uważnie. Twoim zdaniem, dlaczego tak się przede wszystkim dzieje, że ta zima taka bardzo spokojna, jeśli chodzi o transfery? Kluby nie chcą szastać pieniędzmi, piłkarze boją się w tym czasie zmieniać klubów?
No nie trzeba dziwić, bo cała sytuacja jest taka, że naprawdę wszyscy są ostrożni. Mogę mówić o Polsce, w lidze chorwackiej czy tutaj na Bałkanach. Troszeczkę jest trudniej ze względu, że gra się bez publiczności. Znaczy kluby nie zarabiają nic od sprzedaży biletów.
Po drugie, w Polsce i tak nigdy nie było aż wielu kasy na wielkie transfery. Teraz przez ten, powiedzmy, upadek kryzysu na całym świecie powodowało, że jeszcze troszeczkę jest przekazane kasę jeszcze mniej. I mało zawodników mają tak jak na przykład miał Antolić, że kończy mu się kontrakt w grudniu. Że powiedzmy jak teraz Marko Janković przychodzi do Legii za darmo. Mało jest takich zawodników, zazwyczaj zawsze się kontrakty te kończą w czerwcu. I może lepiej jest teraz, żeby nie rzucać pieniędzy w ciemno, tylko jeżeli jest jakaś super okazja zatrudnić zawodników, a po drugiej poczekać i na przykład te pieniądze zaoszczędzić na konkretne wzmocnienie na lato. Ale mówię, mogą się zdarzyć kontuzje, może i dlatego troszeczkę czekają kluby do ostatniego dnia okienka.
A czy na przykład ten przykład Antolicza, że mu się kontrakt kończy, wiedząc jakim był zawodnikiem tutaj w Legii i wcześniej jego przeszłość, to nie dziwisz się, że wybrał taki kierunek?
No wybrał, po prostu on też ma swoje lata, znaczy nie jest młodym zawodnikiem, ma swoje wyższe, powiedzmy, oczekiwania finansowe i po prostu mógł wybrać albo kierunek Arabia, albo Chiny, jeżeli chciał troszeczkę więcej zarabiać. Nie ma co ukrywać, nie grał zbyt wiele liga, że go wszyscy znają. Także po prostu mógł wracać albo tutaj, nie wiem, do Dynama Zagrzeb, albo został w Polsce, w Legii, to są powiedzmy jedyne kluby, które mogą płacić. Albo coś, jeżeli by jeszcze w Turcji i Rosji było. Wyszło dla jego, on wybrał ten kierunek, on najlepiej wie dla siebie, także najprawdopodobniej jest zadowolony.
A czy tam jednym z wywiadów, przepraszam ci, tam z jednym wywiadów on coś takiego powiedział, że Legia nawet chyba z nim nie rozmawiała na temat ewentualnego przedłużenia czy nowego kontraktu.
Mhm.
Czy słyszałeś coś?
No to trzeba jego zapytać. Ja to co wiem, że się toczyły rozmowy tam gdzieś w wrześniu, przed tym meczem z Omonią Nikozją. Omonia Nikozja. Także uważam, jeżeli by się wtedy awansowało, że na pewno by się to wszystko inaczej potoczyło. Nie zdarzyło się, nikt się nie dowie, co i jak by było. Ja uważam, że na pewno Legia chciała skontynuować, tylko później jak już nie było nawet i Ligi Europejskiej, ni Ligi Mistrzów, budżet Legii się na pewno obniżył. Także czy potem było jakieś rozmowach między nimi, to mówię, to nie mogę mówić, bo nie znam.
Czy znając naszą ekstraklasę rodzimą, w której grałeś, patrząc na to wszystko, jest ci łatwiej ewentualnie do któregoś klubu transferować, znając ten nasz rynek i potrzeby klubów i budżety?
Jest mi łatwiej, tylko zdarza się tak, że na przykład, że ci się uda zrealizować zawodnika, na którego powiedzmy nie liczyłeś. Po prostu najważniejsze, że się w klubach zgadza, że ani jest drogi, nie trzeba płacić za transfer, no to bierzemy jego.
Tak a propos, tak jeszcze
A mówię,
a propos, wspomniałeś Ivica o Legii, o Marko Jankowiczu, który lada moment ma szansę zostać pierwszym zimowym transferem Legii. Czy ty coś więcej o tym zawodniku możesz powiedzieć?
no, mogę powiedzieć, że to, co z tego właśnie najlepszego jego sezonu, co grał w Partyzanie, bo wtedy jeszcze oglądałem jakieś mecze, to jest naprawdę zawodnik, który można odpalić i może być wielkim wzmocnieniem dla Legii. Uważam, że naprawdę dobry, dobry ruch, bo czytam, że tam niektórzy piszą, dużo nie grał, że to w takiej sytuacji są ogólnie polskie kluby, nawet i Legia, że nie stać, żeby płacić duże transfery. Dostali go za powiedzmy bez kwoty odstępnego, znaczy przyszedł za darmo. Nie wiem, pod jakich warunkach podpisał kontrakt, ale też uważam, że nie jest zbyt wielki, tak. Także naprawdę, jeżeli to wszystko jest tak, to naprawdę Legia na nim na pewno nie straci, bo spróbuje dobić jednego zawodnika, który naprawdę nie jest ni stary, ma 25 lat, także jeżeli odpali, na nim może jeszcze i zarobi, ale uważam, ten talent, który miał, na pewno nie zapomniał grać w piłkę i naprawdę wierzę, że może odpalić.
Tak, właśnie też z tego co czytamy, to w ostatnim czasie nie grał i pisze się, że ten pierwszy czas w Legii to będzie czas na odbudowę formy. No, mam nadzieję, że odpali, chociaż różnie to
No ale z takimi transferami, Arku, że ci wejdę, to tak jest właśnie, że no we Włoszech, gdzie tam był w tej lidze, nie grał, tak, rozwiązał kontrakt. Gdyby tam grał, nawet czy na ławce siedział, a miał dalej kontrakt, to Legii musieliby za niego zapłacić w tym momencie. Teraz skorzystali z
Dokładnie.
bez szans.
takiej opcji, że kontrakt się rozwiązali.
Tak.
Rado wystawił dobre opinie. Marko Vesović też o nim też mógł powiedzieć, że zawodnik solidny i może dać wiele. Wiadomo, że do odbudowy. No Walencja przyszedł do odbudowy, bo nie grał w klubie. Kapustka to samo. I tutaj, tak jak powiedział tutaj Ivica, małe ryzyko jest za może, wiadomo, dla nas mogą być duże pieniądze, czy dla innych klubów duże pieniądze, ale tutaj może być to taki Jak dobrze popracuje się bez urazu 2-3 tygodnie, to może wskoczyć na taki pułap, że no będzie może tym ważnym ogniwem, które może brakować, żeby zdobyć tytuł.
Tak, oczywiście. To, co mówicie.
Właśnie też mogę powiedzieć, że tam widziałem gdzieś, że porównywano, żeby nie był nowy Obradowicz czy coś. Uważam, że Obradowicz, jak to co kojarzę, bo miałem zawodnika w Anderlechcie i wiem, jaka sytuacja była. Obradowicz miał problem, że też nie grał, bo miał operację kolana. A tutaj Marko, to co wiem, prawie cały czas był zdrowy. Znaczy nie ma jakiejś dolegliwości po jakiejś kontuzji, czy nie wiem, jakieś inne problemy. Także on cały czas był w rytmu treningowym. Okej, najprawdopodobniej grali mecze dla drugiego zespołu, to nie wiem, ale jest różnica, jeżeli nie grasz i masz taką przerwę dłuższą przez to, że miałeś jakąś poważną operację, a jest inaczej, jak na co dzień grasz, trenujesz, nie grasz, ale po prostu nie łapiesz się do kadry meczowej. Także mi się wydaje, że Marko szybciej wróci do formy niż to było przykład z innymi zawodnikami.
Wiedząc, że na przykład, jak patrzyłeś na przykład nie tylko na Legię, ale może ci jest była bliska, że duże na pewno problemy, czy też krótka ławka w tej defensywie, szczególnie w środku obrony, czy tam nie szukałeś, ewentualnie nie tylko patrząc na Legię, ale też i na inne kluby, żeby, bo wiemy na przykład Bartosz Salamon przyszedł do Lecha, bo tam w Lechu była no, duży, duży problem, czy właśnie tutaj jest właśnie też taki i napastnik, i środkowy obrońca, można powiedzieć, no są bardzo cenni.
No. Tak, no właśnie, ja właśnie jeszcze we wrześniu, tam w tym zeszłym okienku oferowałem tam Legii tego Mile Škorića, kapitana zespołu NK Osijeku. Tylko że on teraz jeszcze jak Bjelica przyszedł i Bjelica naprawdę doskoczył do Dynama tylko na 3 punktów, nie odda kapitana za darmo. Nawet i wtedy cena troszeczkę była za wysoka. Teraz jeszcze jak ten Majstorović, który grał obok Škorića w Osijeku, odszedł do Chin, został na Škoriću, to już nie ma szans, że go Bjelica puści, ale to naprawdę był zawodnik, który by na pewno podniósł grę Legii. Tak samo jak było z Boharem, jak tylko chłop jak ma 29 lat i klub chce troszeczkę dużo pieniędzy, ale w końcu Zagłębie Lubin miało rację, ono to, co chciało, dostało do Osijeku.
Mhm.
Bo tam także nie możemy mówić, że Lubin gadał głupotę, bo po prostu wyszło na ich tam stronę, bo ile chcieli, tyle dostali i Bohar teraz jest w Bielicy.
Tak. Jeszcze na koniec, Ivica, a propos Jankovicia, mówicie, że małe ryzyko, bo przyszedł za darmo, odbuduje się i jest szansa spora, że odpali. Z drugiej strony Legia przystępuje do do wiosny bez wzmocnień w tym momencie. Pytanie raz, czy ich potrzebuje bardzo pilnie, czy nie. Inna sprawa, Ivica, czy ty może tej zimy kogoś polecałeś, kto mógłby realnie wzmocnić Legię?
Polecałem jednego skrzydłowego. Nie będę teraz odkrywał imię, bo jeszcze w parę klubach jest oferowany, ale mówię, dla jego trzeba płacić kwotę odstępnego, jest reprezentantem swojego kraju. Legia teraz pozyskała skrzydłowego. Uważam, że bardzo podobny do Marka, tylko że on akurat teraz gra, nawet i grał w tej Lidze Narodów, zadebiutował, także, ale mówię,
A ile może kosztować tak orientacyjnie taki zawodnik? Kluby na przykład.
a pomiędzy 250 a 350 tysięcy euro.
To trochę nam szczegółów ujawniłeś, będziemy teraz z Tomkiem bawić się, o kogo może chodzić.
Nie, ale to też świadczy nie tylko o Legii, ale o innych klubach, że no każde euro gdzieś oglądają, przeglądają, wiedzą, że tylko jedna drużyna spada i każdy ma różne cele na ten sezon.
To powiedz może, Ivica, coś więcej o tym zawodniku, żebyśmy mogli troszeczkę z większym prawdopodobieństwem sobie zgadnąć, o kogo chodzi.
Nie, mówię,
<laughs>
nie ma sensu, bo mówię, nie oferowałem go tylko Legii, jeszcze z innymi klubami.
Jasne.
Mówię, Legia, uważam, bardzo podobny zawodnik do Marka Jankowicza. Także powiedzmy albo do Damiana Bohara, ten styl zawodnika troszeczkę niższy, zawsze piłkę ma przy nodze. Ale mówię, na pewno problem jest kwota odstępnego. Tak, także
Czekamy, jak to się wszystko potoczy.
trudno.
Jeszcze mamy trochę czasu. Liczymy na kolejne transfery, o czym pomówimy jeszcze w drugiej części. W tej części naszym gościem był Ivica Vrdoljak, menedżer piłkarski. Wielkie dzięki, Ivica, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy z Tomkiem
Dzięki wzajemnie,
No.
Sokołowskim.
pozdrawiam.
Zostajemy w studiu z Tomaszem Sokołowskim, naszym stałym ekspertem. Zanim krótka przerwa, to jeszcze mamy ważne zaproszenie. Dziś wieczorem poznamy wyniki drugiego plebiscytu magazynu sportowego RDC na sportowca roku na Mazowszu. 11 nominowanych, na których mogliście Państwo głosować do poniedziałku i tylko oczywiście jeden zwycięzca, rozstrzygnięcie już dziś wieczorem o godzinie 18:00. Uroczysta gala Radia dla Ciebie, którą będziecie Państwo mogli zobaczyć online również na stronie rdc.pl oraz na kanale Radia dla Ciebie na YouTube. Widzimy się i słyszymy o 18:00. My z Tomaszem Sokołowskim oczywiście wracamy za kilka chwil. W drugiej części magazynu naszymi gośćmi będą Marcin Najmucki, prezes Ekstraklasy, oraz Jan Mucha, trener bramkarzy Legii Warszawa. W Radiu dla Ciebie teraz wiadomości, a my słyszymy się i widzimy w drugiej części magazynu.